Aż sobie kurwa wyłączyłem piosenkę w tle. Pyk, pyk. Dzisiaj sobie gramy w, w Minecrafta.
Skaczę po, tw- Ga, skaczę po twoim łóżku.
Dobra. Kto jest na serwerze? O! No ja mam dwie kreski jedyne na tym serwerze, jeśli chodzi o internet. Gramy na naszym serwerze, na kanałowym serwerze, na Discordowym serwerze. Nazywajcie sobie to jak chcecie. Mm, ustawienia, muzykę. Jak chcecie, możecie wbić. Musisz, musiałbyś wejść na, na najpierw na Discorda, a tam będzie karta e, do I P serwera i na jeden dwadzieścia jeden jest e, serwer.
Najpierw na Discorda.
Najpierw musisz wejść na Discorda, link masz w opisie, a stamtąd zgarnąć sobie I P. Bo musisz przejść weryfikację, jeżeli chcesz grać. A, tu jeszcze nie jest zrobione.
W zakładce info, w zakładce info wszystko wytłumaczone.
No. Widzę, że tu poukładałeś rzeczy.
Aha, poukładałem.
<laughs> Siema, siema, siema.
O, ej, słyszysz? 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 Słyszysz mnie? Chodź, no i trzeba chatę na razie dokończyć, bo to nie ma co tam na razie iść.
No to tak, trzeba chatę dołożyć, tylko ja potrzebuję narzędzi.
Słyszysz? Polaczek wczoraj ogarniał, żeby tu zrobić tam gdzieś w jednym miejscu tą yy,
No.
osiedle, ale mi, się- mi nie, zbytnio nie pasuje taka opcja.
Jak to było, ta komenda była?
Co o tym sądzisz?
P C Vive, czy jak to? O, O C Vive, C O, żeby zobaczyć działkę.
A co? No P S Vive. Co tam?
S Vive.
Ale co?
No widzicie, tak sobie można, tak sobie można działkę podglądać, jaką macie.
Ale gdzie? No to kamera była z funkcją świecenia. A może być też i zwykła.
Hej, o, hej, o, siema, siema. Widzę, że moje doniczki już zarosły trawą wokół domu.
Czemu to drzewa ściąłeś?
Bo mi jest potrzebne drewno do dokończenia.
Ale to, ale to były ozdobne drzewa.
Ale... To idź tam zbieraj drewno, dobra?
Dobra, ja pójdę zbierać drewno, ale dlaczego ozdobne drzewa mi ściął? No, co za człowiek?
Aha. To mnie kupiłaś, ale ty jesteś.
Co za człowiek mi ozdobne drzewa, kurde, ściął.
Jezu, mam sadzonkę.
No to idź posać teraz. O, sza-, o, o szablo, szablon zdobyłeś gdzieś.
Jedno styknie ci. To jest domofon.
Z domofon. Dobra, ja potrzebuję siekiery, ale nie mamy niczego innego jak żelazo.
No to do roboty. Na co czekasz? Od tego jest żelazo.
Kurwa, i rady, ile my mamy tych, że, tych siodeł już? Nikt na serwerze nie ma, będziemy zaraz handlować.
Enderman, Enderman, Enderman.
<coughs> Heja, heja, siemka, siemka.
Enderman.
No to go ubij. Na co czekasz?
A. Połowę żelaznego seta.
Dobra.
A to nie, nie są od rajdowania. A zwłaszcza ciemno się już robi. To się pośpieszyć. Mam drewno dwadzieścia dwa, robię wszystko. Na schody jak na razie, zobacz, i pewnie półpłytki. Robię część schodów, część półpłytek.
No.
Zobaczę, jak ta chata wyjdzie ogólnie.
Bo ja sobie zacząłem obramówkę dachu z półpłytek, nie?
Ej, to nie, schody tam były zrobione, a nie półpłytki.
No to, ale ty masz dokończyć zewnętrzną część, a to już jest wewnętrzna część dachu. Musisz dodać numer telefonu.
O, tak. Dobra, zobaczymy, jak to wyjdzie, co nie?
Bo to jest specja- e, specjalnie tak zrobiliśmy, żeby zabezpieczyć kanał Discord przed e, ewentualnymi rajdami, nie?
Pyk.
Bo jak ktoś nam raz zrajduje e, serwer, no to już nie może użyć drugi raz tego samego numeru telefonu, nie?
A tak, żeś coś zrobił. Ej, dobry.
No tak, bo banujemy numer, numer telefonu, a nie ten. A nie stricte gracza.
Nie konta. A za-, zwłaszcza nikt nie specjalnie nie kupuje numeru telefonu do rajdu.
No to... Jakie shadery? Ustawienia. Um, gdzie to było?
Masz takie same co ja.
Shadery. Chocapic Low. Chocapic Low.
Dobra, tu trzeba się jakoś...
No ja innych nie potrzebuję.
Pyk, pyk.
Ja tu syf, to trzeba zrobić skrzynki pokładać.
Nie, pyk. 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 Jak ty to... O tak to zrobiłeś, duży idzie, dobra półpłytka.
Mhm.
Że o ta... Cholera.
No musisz coś zrobić, wiesz? Musisz usunąć numer telefonu z tamtego konta. Jak chcesz wbić.
Po płytce postawię tu taki stopień, czy to jest jak pół blok, czy... O nie, pół blok, jako widzi go jak pół blok. A tak? Ło! A nie! Źle. Trzeba zrobić tak. I tak. O! O, gitara. O to mi właśnie chodziło. Walić na razie. I o cyk.
Dobra, na razie to tak. Tak zrobię. No, nie wychodzi. No to no ja nic nie jestem w stanie poradzić, jak e, nie widzę, co ty robisz, nie?
A o co chodzi?
No, nie, nie potrafię, nie, nie może zweryfikować numeru.
Bo nie słucham. E, jeśli raz był podany numer telefonu, to nie. I jest na przykład pisę, że przycisz to troszeczkę. E, jest. No ale jest. Dobra, bo ja mam słuchawkę odkrytą, nieważne.
No ja nie słyszę tego na live, nie?
E, o to chodzi. Nie, nie o to chodzi, bo ja słyszałem za głośno, a ja miałem słuchawkę odkrytą. Jeśli masz problem z połączeniem się z telefonem na koncie Discord, jest jedno wyjście i tylko wyłącznie. Jeśli y, musiałbyś usunąć konto Discord, które masz połączone z numerem telefonu już z poprzedniego, co nie? Ale jeśli nie umiesz tego zrobić, w sensie nie wiesz, jakie masz pasy i tak dalej, to jest problem, bo taki numer jest po prostu zweryfikowany na innym koncie. Musisz albo czekać, że ten numer wygaśnie w którymś momencie, to jest po prostu takie średnio możliwe.
No mi, no ja wiem, że ciebie nie ma na serwerze, nie?
No ty, tyle ci mogę. Tego cały czas ginie z wysokiego miejsca.
Kto tu ścinał drzewo to takie duże, bez pomysłu? I zostawił te bloki wiszące?
Które, które gdzie, jak to? Em, ja się nie czytałem.
Komuś, komuś się nie chciało czyścić?
Ty, snajper.
Jak, jak zbierasz, to wszystko się zbiera. Taka zasada. Dobra. Trwa to trzydzieści dni.
Us- Usunąć numer z Discorda to też nie jest takie proste, bo on musi być zweryfikowany potem po, i chyba po iluś tam dniach. Nie pamiętam zbytnio już teraz. Miałem sam, ten sam problem.
Tego pomysłu, ale no... Tak musisz mi przyznać rację, to nie masz wyjścia.
Ja ci mówiłem, żebyś też sobie dał.
Ale ja je wykorzystałem w taki sposób. Bo kaskina. No, no kurwa, muszę wyjść stąd. No, to Czekaj, skopię sobie.
Kopać tunel.
Tak.
Kopać tunel.
Co jest ze streamem? Ktoś mówi, że coś złego jest z moim streamem. A Milena ogląda streama?
Milena, oglądasz streama? Zobacz, co jest. Podobno coś złego ze streamem jest, ktoś mówi. Musimy mieć podgląd jakiś. Milena patrzy. Nie, dobrze jest.
Aha.
Nie ścina ani nic.
Nie, to myślałem, że coś, coś, coś jest nie halo. A muzykę dobrze słychać?
Słyszysz muzykę? Bo ja... Za głośno jest.